To bring in the master.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Spartianin i dzisiaj będziemy nagrywać krótki odcinek informacyjny, lecz nie informacyjny, tylko dla pozdrowienia. Pozdrowienia dla was, moi kochani, za to, że jesteście ze mną przez ten długi czas, przez ten niedługo rok będzie rocznica i zrobię coś specjalnego dla was. Dziękuję za to, dziękuję za 15 subów, jak widać, dziękuję za 660 wyświetleń i dziękuję za to, że jesteście ze mną. Życzę wam wesołych świąt, udanych ferii, udanego nowego roku i zrobię też w nowym roku jeden ze specjalnych odcinków. I też oczywiście przepraszam za to, że ostatnio też nie wychodził odcinek, lecz no, ostatnio w sumie wyszedł 6 dni temu kolejny odcinek The Lord of the Rings, ale pomyślałem sobie, że dawno też nie nagrywałem, nie mam czasu, bo to teraz było święta, zawierucha i tak dalej. I postanowiłem, że nagram coś teraz, niedługo, jak będę miał wolny czas i to chyba by było na tyle. Taki krótki, świąteczny odcinek. Mam nadzieję, że wam się przyda i jeżeli chcecie gdzieś mnie znaleźć, czy jeżeli chcecie gdzieś mnie znaleźć albo złapać, to gram na hardkorze SKKF-a ostatnimi razy i możecie też mnie spotkać w dyskusjach. Możecie do mnie napisać, jeżeli chcecie coś ode mnie i tak dalej, i tak dalej. Jak widać tutaj Hugo coś tam powiedział. Mniejsza z tym. Dobry Hugo, dobry mój widz. <laughs> Czyli sorry, że tak mówię tak po cichu, ale teraz są święta, ja nagrywam to o 19 i tego. I w sumie już nie powinienem spać, ale tylko no, w ogóle wszyscy są u mnie, zlot rodzinny, no i tak mówię po cichu, żeby nikt nie słyszał, no i to tylko tyle. Żegnam się z wami, do zobaczenia, do usłyszenia i wesołych świąt.